Hejo! Witam Mirków! Z tej strony Anonix Level trzydzieści cztery, który w tej chwili sporządza zapis tekstowy historii, w którą wierzą tylko zatwardziali fani pewnego uniwersum i która bardzo, ale to w chuj bardzo wywarła wpływ na moje życie. Ale od początku. Dotąd spokojnie sobie wegetowałem w Białymstoku, moim rodzinnym mieście zwanym Pępkiem Podlasia. Dzielnica Nowego Miasta, w której przyszło mi egzystować, nie miała nic wspólnego z nowością. Wszędzie stara, archaiczna infrastruktura, jebane molochy i bloki, pracy zero, życie nudne, wszystko drogie. Tylko tyle, co się chodziło na jagę z ziomkami od święta, a tak to pozostawały tylko knajpki i jazda rowerem dla rekreacji ulicą Żeromskiego. W ogóle nie czułem tego miasta i coraz śmielej snułem plany o wypierdoleniu z tej dziury. Papierku na magistra ani wyższego wykształcenia nie miałem, ale pracowałem w różnych branżach i na różnych stanowiskach, więc różnorodność się mnie nie imała. Moim pobocznym zajęciem była naprawa pieców i przepychanie kominków. Mój stary był zdunem z zawodu. Nauczył mnie fachu, zanim zmitingował się z trumną. Jest to kluczowe dla całej historii, a poza tym to nawet lubiłem. I szło nieźle dorobić do chleba. Na Podlasiu starzy Janusze i Grażyny palili kurwa śmiećmi i trocinami w tych swoich smolistych piecuchach. Konkurencji nie miałem, więc w weekendy trudniłem się właśnie tym fachem. Dobrze, ale do meritum, Mirkosławy, do meritum. Pewnego dnia, było to gdzieś w styczniu, ale chuj, wolę już nie przypominać dat, bo zawrotów głowy dostaję. Jednej z moich kumpli pokazał mi film, który zainicjował całą tę jebitną historię. A te, niczym mnich ze starego klasztoru na Łupieszczej Górze, spisuje na chwałę wielkiego Michaiła Białkowa. Ale już chuj z przedłużeniami, bo mam nadpotliwość rąk i klawę ujebie. Ów ziutek zapodał mi film pod nęcącym podchwytliwością tytułem Znowu trauma. O cię chuj, J P G. Oglądam z zaciekawieniem. Jakiś typ kręci dwóch omirzłych mężczyzn. Jeden ulany jak Dorota Wellman, ale kurwa bardziej, znacznie bardziej, zasyfiały i ubrany w charakterystyczny geometryczny sweterek, drugi zaś chudy jak szkapa w jakichś łachach. Jego cechą odróżniającą go od normalnych, wróć, specyficznych obywateli Białego był flegmatyczny i niezrozumiały styl wypowiadania się. Oba typy, jak Pikrel, kłóciły się o słoik chrzanu, to znaczy chrzanu, a nie czekaj, chrzcza, jebać na pizdę, pisownie jestem dyslektykiem, nie bijcie. Obejrzałem film z niezrozumiałym zaciekawieniem. Znajomy zaczął mi pokazywać kolejne dzieła dwójki enigmatycznych jegomości z playlisty nazwanej skrótem S Z siedemnaście. Do dziś przeklinam dzień, w którym dowiedziałem się, co ten jebany skrót oznacza. Ała, mój łeb.
Kolejne filmy, już nie tak depresyjne jak pierwszy, jak między innymi Wezwanie z krematorium, Major Kononowicz chce wyrzucić mnie z domu z osiem zaś, czy Rąbanko, urzekły mnie i niczym wiecznie wymagający nowych doznań koneser kinematografii łaknąłem więcej filmów. Kilka następnych dni spędziłem w swojej piwnicy wraz z playlistą wypełnioną aż po brzegi najważniejszymi filmami z dorobku Uniwersum Szkolnej siedemnaście. Mój kolega wdrożył mnie w uniwersum wzorowo, przekazał fakty historyczne, najważniejsze konflikty i wydarzenia. Miał ksywkę na K, której zapomniałem i kurwa nie chcę sobie przypomnieć, ale w sumie moglibyście wtedy napiętnować tego podczłowieka, który prawie wykoleił moje życie i zarzekał się, że uniwersum szkolnej obserwuje od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Jakiś tam kanał na YouTube prowadził, ale jak wyżej, nie chcę gnoja znać. No więc siedziałem na wersalce i oglądałem jak w transie przygody dwóch debili z predyspozycjami na polski, pardon, podlaski odpowiednik Flipa i Flapa, wpierdalając wielkie połacie popcornu, którymi można byłoby wykarmić całą Ugandę. Pracę miałem w dupie. Wykorzystałem miesiąc urlopu w Biedrze, pracocholiczna spierdolinka bez życia here, i oszczędności, aby w całym tym cugu filmowych uniesień z uniwersum szkolnej nie obudzić się z ręką w całym te... Noż kurwa, klawiatura pójdzie... Edit. A się wkurwiłem z tego wszystkiego i musiałem pójść po starą klawę od Komodora. Po całej tej historii nie mam tylko napadu migreny, ale też nerwów. Przejdę już do konkretów, bo tekst niebezpiecznie się już wydłuża jak lista roszczeń Żydów wobec narodu polskiego. Właśnie kończyłem oglądać ostatni film z playlisty pod tytułem Kabab jest okej, Konon też dostał, major podłożył mu na patelnię. Oczy spuchnięte. Ledwo już mogłem pchać sobie do mordy kolejne garści kukurydzianych smakołyków. Film okazał się być jak każdy inny. Już sam miałem sieczkę w mózgu, więc składłem na to lachę. Po seansie kilka następnych dni dochodziłem do siebie, ale nadal żyłem szkolną. Z ochotą udzielałem się na mirkowym tagu hashtag Kononowicz, oglądałem nowe filmy. Zdobyłem nawet numery do perwersyjnych bohaterów ulubionego uniwersum. Pomału czułem się już wręcz jak weteran i kononolog, bo zacząłem dogłębnie badać sytuację w rezydencji Bożej, rozmawiać telefonicznie z bohaterami i wysyłać śmieszne donaty na lajtach, których by the way nie lubiłem, bo nuda i wyzywanie gimbów. Aż przyszedł dzień siedemnasty. Tak. Jebany siedemnasty styczeń. Ubzdurało mi się, że właśnie wtedy stracę swoiste prawictwo Anona. Stanę się prawdziwym kononologiem i po raz pierwszy przekroczę bramę warowni szkolnej siedemnaście. Rezydencja jak Pikrel. Z Nowego Białego do Starosielc piętnaście minut jazdy rowerem, a jako że nadal miałem urlop i trochę zalałem się niezdrowymi przekąskami podczas mojego filmowego transu, to popedałowanie i zmuszenie się do wysiłku plus spotkanie z idolami mogło mi wyjść tylko na dobre. Myliłem się. I to grubo ogółem i znowu kurwa!
Edit dwa. Sorry, musiałem wziąć Xanax na uspokojenie, bo kolejna klawiatura nie mogła pójść już w drzazgi. Oczywiście tego feralnego dnia wszystko było zjebane. Deszcz padał jak meteory na Kaedweńczyków i Ardyńczyków w bitwie pod Wergen. Było to jakby tam w niebie Matka Boska szambo wylewała, a ja akurat nie miałem kaloszy. Smutna żaba J P G. Chuj, powiedziałem, już się umówiłem, paczkę zrobiłem. To już nie będę odwlekał, pojadę autobusem, w którym oczywiście ściski chujnia. Jakoś się z tą paczką wygramoliłem z tego komunistycznego pojazdu A K A Ikarus, a tu jakimś magicznym trafem niebo czyściutkie w tych Starosielcach. Słoneczko przygrzewa, skowronki śpiewają, zdziwko over nine thousand. Ja w zmoczonym kapoku, jak ostatni deszczówkanin, poszedłem niepewnym krokiem w stronę jebanego ośrodka białostockich gwiazd Hollywood. Okolice znałem z filmów, więc nie stresowałem się zanadto nowością otoczenia. Ale niektórzy ludzie z okien patrzyli się na mnie jak na jakiegoś debila. Jakbym z innego kraju przyjechał tutaj, albo lepiej, z innych czasów się teleportował. Teleportują mnie, co trochę mnie deprymowało Monka S. Podszedłem do skrzypiącej bramki. Stres mocno, nogi uginają się z podniety. Dwa razy klikam guzik, który służył do powiadamiania internetowych maskotek o odwiedzinach nowego gościa tej całej schizowej hali zabaw do zwiedzania. Miałem już nadużać przycisk przy bramce po raz trzeci, co nieco przypomniało mi o Jezusie i jego upadkach pod krzyżem, na co się wzdrygnąłem. Ateista Hiro, oczywiście wychowany po chrześcijańsku przez Janka i Graszkę, po tak po polskiemu. Nie musiałem, bo wyszedł on. Potężny Warmianin, mlekołak, instrument bębny, prawnuk Piłsudskiego, pra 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 kuzyn słynnego perkusisty The Beatles. Krzysztof Kononowicz, jedyny okuratny mieszkaniec bandyckiego Podlasia, zwany także jako Ksiek, konfident Niżarlak, Bibenben, mitoman, wielki teoretyk i badacz zawartości cukru w cukrze. Wyglądał jak Jabba z Gwiezdnych Wojen. Jego obrzydliwa, bulgotliwa aparycja, niepełne uzębienie i pokaźnych rozmiarów bęben budziły dla mnie respekt. Wiedziałem, że po tym spotkaniu zdecydowanie zmieni się moje postrzeganie Kśka i całego tego serialu, więc każdą sekundę spędzoną w obrębie Belwederu Konona chciałem przeżywać podwójnie. Powitanie z Krzychem było oziębłe. Miał szary sweter z legendarnej afery płotowej, jak na Pikrelu, co trochę potwierdzało teorię o wyrażaniu emocji przez Konona doborem swetra. Mitoman wyrwał mi banknot o nominali, no, nominale pięćdziesięciu złotych, który dzierżyłem w ręku niczym bilet do kina. Podałem mu rękę, która po spotkaniu z tą Konona w mig stała się czarna jak pasta do butów. Chwilę pomitrężyliśmy za bramką i poszliśmy do rezydencji. Za zgrzytnięciem zamykanej za mną bramki poczułem, jakbym za sobą zostawił inny wymiar. I całą dotychczasową osobowość. Klimat tego miejsca to jakiś jeden wielki absurd. Ni ciepło, ni gorąco. Człowiek migreny dostaje. Kurwa, znowu głowa! Ech, Zanim przeszedłem przez wrota do domu, na chwilę poszedłem do nerka. Konon oczywiście mnie odganiał, tylko się przeżegnałem na ten widok. Wszędzie ślady po defekacjach, pies zmarznięty, łańcuch mu się wrzynał w szyję. Pogłaskałem bidulkę, podrzuciłem kilka smakołyków i poszedłem do pałacu, bo ksiek mnie wypchnął z terenu pieska swym potężnym bębnem. Zanim wszedłem przez wrota absurdu, chwilę poczekałem, by posłuchać odgłosy dochodzące od Nera. Ten jebany niżarłak zabrał temu biednemu psu smakołyki i chyba go uderzył z kopyta, bo tylko pisk psa usłyszałem. Po chwili wszedłem do środka. Wojciech Suchodolski siedział właśnie na wersalce i wpierdalał zupkę kińską z parówkami w czerwonym bezrękawniku. Aż mnie cofnęło, bo odór w salonie był niemiłosierny. Ksiek śmierdział jeszcze mocniej i stał za mną, więc szybciutko usiadłem na drugim końcu barłogu majora, aby uniknąć obrażeń termicznych i zakażenia dróg oddechowych. Będąc szczerym, cały swąd miał swoje źródło w prastarej kuchence. Po kilku minutach sztywnej gadaniny i walki moich ulubieńców z opakowaniem paczki, szczęśliwy gospodarz wysunął dla mnie propozycję. Anon, jak ty się tak chwaliłeś się, żeś ty zdun jest facet. To ja mam dla pana takie zadanie. Trochę się zaskoczyłem, ale w sumie, jak podkreślałem wcześniej Anonki, lubiłem wykonywać zakorzenioną we mnie zanastka profesję. A co tam, coś w piecyku albo z kominem? A bo widzi pan, powiedział Konon, wertując jakieś kwity ze zbioru donosów. Ja tutaj dla siebie mam taką sprawunek, żebyś mnie pan ten komin, o, o, wskazał na elementy wentylacyjne. Tutaj, żebyś mnie pan przepchał. Myślę sobie, no okej, w sumie czemu nie, odpowiedziałem, więc no dobrze, zajmę się tym. Niestety nie miałem przy sobie narzędzi. Konon dał mi jakieś po dziadku, sparciałe i zatęchłe. Spojrzałem do tego zasmolonego pieca. Jak nie buchło mi czarnym oparem w twarz, tak chwilę byłem nieprzytomny. Ja cię... Z takim poważnym przypadkiem się jeszcze nie spotkałem w moim karierze i to jeszcze w rezydencji samego byłego kandydata na prezydenta Białegostoku. Z czarną mordą powiedziałem stawkę trzysta polskich złotych. Krzysiek poczerwieniał. Major wstał. A ja kompletnie zapomniałem, jakie to są realia. Mówię chuj, zrobię to za darmo, bo Ksiek już podszedł do mnie na niebezpieczną odległość. Nie chciałem starcia z knurem w jego własnym chlewiku, więc poprosiłem o prowizoryczną maseczkę antygazową i zagłębiłem łeb w ujściu dymów ze szkolnej siedemnaście. Edit trzy. Musiałem zrobić sobie przerwę na melisę Mirki, bo dochodzimy do momentu kulminacyjnego. To, co zobaczyłem po głębszych oględzinach komina, przeszyło mnie kurwa na wylot, jak miecz świetlny ciało Qui-Gon Jinna w pierwszym epizodzie Gwiezdnych Wojen. W kanałach wentylacyjnych znalazłem kawałki czarnych worków i bandaży. Spojrzałem jeszcze do pieca, a tam jakaś starodawna biżuteria, spalone okulary, a dalej, a dalej czyjaś ręka?
O, kurwa M P trzy! Pospiesznie wyjąłem łeb z pieca. Miałem w tym wprawę przez prawie dziesięć lat obcowania z piecami. <laughs> Patrzę, salon puściutki. Konon i major gdzieś wyszli i mnie tu zostawili? Jak to? Ogarnąłem się, umyłem łapy w prowizorycznym zlewie i idę do drzwi frontowych, zamknięte na klucz i zasuwy. Pęka z kluczami też nie było na cympelku. Autentycznie zamarłem. Jako że moja ciekawość w zaglądaniu do pieców równała się mojej ciekawości do zwiedzania nowych miejsc, to też postanowiłem obadać enigmatyczną resztę pokoi i łazienkę Pałacu Bożego. Wszędzie syf, szczególnie w kiblu. To pomieszczenie było całe brązowe. Rozumiecie to, kurwa? Jakby tam ktoś pomalował ściany nutellą do chuja. A w dwóch pokojach najebane śmieci, butelek po alko, pozostałości jedzenia, różnych bibelotów. Z jednej szuflady wystawał ogromny płowy ogon jakiegoś szczura. Tego było kurwa za wiele. W tym właśnie momencie cała magia i moje uczucie miłości do szkolnej prysło. Teraz w mojej głowie była już tylko jedna myśl, ucieczkowa. Pot i dreszcze zaczęły mi przechodzić po ciele, gdy szukałem zapasowych kluczy. Wtem przez okno pod bramką zauważyłem, jak dwójka moich dawnych idoli rozmawia za wrotami do normalności z... O kurwa. Nie mogłem w to uwierzyć. Podsłuchałem rozmowę. No. Tutaj macie kasę za wykończenie tego debila, teraz załatwiacie to tak. On tam grzebie, ten walony na pytę zdun w tym waszym kominie. Krzysiek go natomiast jeb w głowę czymś tępym i robicie z nim co chcecie. Tylko na koniec załatwcie go jak tamtego, co wam się na poddasze włamał, ale bez resetu pamięci. Sam to zrobię. Macie wsparcie choroszczy, dwóch moich ludzi, także powinno pójść ideolo. Wreszcie pozbędę się konkurenta do bycia najpopularniejszym zdunem w Białymstoku. Tak. To był on we własnej osobie, King of the Diamonds. To on uknął ten plan, zarażając mnie szkolną. Już wiedziałem, że po mnie idą. Suchy dzierżył w dłoni nawet kij baseballowy i krzyśkową kamerę, którą pewnie ma przyszykowaną jako pocisk. Nie miałem się gdzie schować. Poddasze zawalone i nieczynne, w innych pokojach brak miejsca. Musiałem postawić wszystko na jedną kartę i wpierdoliłem się do komina. Wiedziałem, że lepiej umrzeć z zaczadzenia niż jako więzień choroszczy. Komin był dość wąski, ale mimo ucisku moich paździątek, obu, szło tam wytrzymać, bo w górnej części komina było więcej świeżego powietrza. Wiedziałem jednak, że w takiej pozycji <laughs> za długo nie przeczekam. Musiałem więc szybko wyjść przez komin na powierzchnię. Wtem jednak do mieszkania weszli moi oprawcy, całkowicie zmienieni. Knuropotam w samych galotach, białych i z czarnymi ręcami i major z kijem baseballowym w stroju męskiej dziwki. Wszystko widziałem przez małą szparkę. Dawała mi widok na salon. Obaj zaczęli konwersację.
O, Wojtek, zaraz go szukamy. Będziemy mogli się zabawić. <laughs>
No ja ogółem mówię, że my normalnie jesteśmy normalnymi osobami i ludzie nas chwalą i ogółem ja za światło płacę, więc jak go złapię, to będzie mój ten zdun ogółem. Ksiek wzdrygnął się.
Jak to twój facet? To nasz jest, nasz ten gościu. Utuszymy go na bigos.
Czy ty ogółem jesteś nienormalny? Proszę się nie odzywać. Nic temu człowiekowi nie będziemy robić. Ja do więzienia iść nie chcę całe te. Po prostu będzie moim, jak to się mówi, niewolnikiem. Komputerowcem za darmo. Zaczęli poszukiwania i nawoływania. Byłem cały zesrany. Poczułem się jak Neo z Matrixa w tej scenie, kiedy on i ekipa ukrywali się za ścianą przed zastępami agentów Smithów. Wiedziałem, że ich chomicze muszczki nie wykminią tego jeszcze, gdzie jestem za szybko, ale musiałem działać, bo teraz każdy ruch w kominie oznaczał narażenie na wykrycie. Zaryzykowałem. Zażyłem kilka wdechów powietrza zmieszanego z popiołem i zacząłem. Bu, Krzysiaczku, mój synie! Konon i major zamarli. Ksiek zaczął się oglądać na wszystkie strony i poczerwieniał. Wziąłem kolejny wdech i znów piskliwym kobiecym głosikiem stłumionym przez komin powiedziałem: Coś ty tu najlepszego zrobił tu. Z tego domu pozostał tylko brud, syf i chlew. I jeszcze pasożyta bezdomnego tutaj sprowadziłeś z paślaku. Wstyd mi za takiego syna. Zamiast mnie pochować, to spaliłeś mnie w piecu po trzymaniu na poddaszu przez te lata. Ty nigdy w życiu kobiety nie miałeś! Major zasnął z przerażenia na wersalce. Konon zaczął tarzać się po podłodze i płakać. To była moja okazja, wespnąłem się i jak kot prześlizgnąłem się przez komin na dach. Cały kurwa czarny, w popiele i śmierdzący. Edit cztery. Przysięgam, że to już ostatni edit, ale takiej historii nie da się opisać w jednym poście. Na dachu odsapnąłem, okiełznałem skołatane nerwy i ogarnąłem się. Musiałem spierdalać i to prędko. Jednak coś mnie zatrzymało, a konkretnie ktoś. Dziwna, chuda postać siedziała sobie jak gdyby nigdy nic na dachu domostwa Kononowicza. Podszedłem, złapałem go za ramię. Okazało się, że to Meksykano, dawny reżyser Szkolnej siedemnaście. Nie mogłem w to uwierzyć. Ale to nie było widmo ani urojenie, on naprawdę tam stał z kamerą i żubrem w ręku. Najstarszy nastolatek w Polsce przywitał się ze mną. Ogólnie rozmawialiśmy o mojej schizowej sytuacji i o tym, że muszę szybko stąd spierdalać. Meksyk uspokoił mnie, poczęstował żubrem i wyjaśnił, cytuję, że jak deko dechnę, to wszystko wróci do normalności. Cóż, łyknąłem żubra i wtem...
Poczułem się jak Kordian na jebanej górze Mont Blanc. Odleciałem, daleko ponad chmury odleciałem gdzieś, sam nie wiem gdzie. Czułem się jak, nie wiem, orbit? Tak, orbit. Chwila błogiego stanu była jednak tylko chwilą. Gdy otworzyłem oczy, Meksykana już nie było, a ja byłem związany w ciemnym pomieszczeniu. Przede mną stali dwaj goryle w kominiarach, Konon i Major przebrani w białe kitle i on. Ten, który był sprawcą całej mojej historii. Byłem zakneblowany. King of the Diamonds stał przede mną z dziwnym urządzonkiem a la resetator pamięci z facetów w czerni i wygłosił monolog. Posłuchaj, Dominiku, wreszcie się doigrałeś. Tak, to była zaplanowana akcja. Specjalnie zaraziłem cię uniwersum szkolnej, abyś wpadł i został ukarany za swój pracoholizm. Przez ciebie w całym nowym mieście Białystok każdy, kto potrzebował zduna, dzwonił właśnie do ciebie. Od zawsze moim życiowym marzeniem było zostać zdunem w moim rodzinnym mieście. Ty od dawna miałeś tu jednak monopol, chuju. Będzie tak. Teraz potraktuję cię tym urządzonkiem, wymażę pamięć i staniesz się do końca swoich dni komputerowcem Dominikiem. Nieśmiałym, posłusznym, nerwowym, z atakami migreny, który będzie zapierdalał na chłodni za tysiąc złotych i usługiwał majorowi za sto złotych od lajta. Taki będzie twój los. Żegnaj, zdunie. Później był już tylko błysk białego światła i pustka. Niewiele pamiętam z okresu pobytu w Choroszczy. Tak naprawdę nie powinienem nic pamiętać z całej tej historii. Ogólnie teraz stało się to, co stało się miać. Zostałem komputerowcem majora, którego nikt nie lubi. Do zawodu przyuczał mnie sam niemiecki, u którego wynajmowałem pokoik. Muszę wykonywać polecenia Jora i zapierdalać w chłodni, by mieć za co żyć. Dopiero dziś, od drugiej siedemnaście w nocy, dostałem flashbacku z całej tej historii. Trwam w tym stanie od jakichś czterech miesięcy. Pozostały czas od stycznia spędziłem w Choroszczy. Postanowiłem wziąć urlop z chłodni i u majora, który niedawno poprosił mnie o wstawienie się jutro na szkolną i pomoc w wyprowadzce od Kśka. Ale chyba to jebnę i wypierdolę w pizdu. Nie chcę być już niewolnikiem, nie chcę być wyzywany od debili przez fanów uniwersum. Chcę powrócić do normalności. Niech ta historia będzie przestrogą dla każdego. Szkolna niszczy życiorysy, nie dajcie się wciągnąć. No kurwa i znowu migrena, no ja rozpierdolę tego antyka!